Cześć wszystkim najserdeczniej, tutaj jak zwykle ZeddStarcraft z dzisiejszą grą, można powiedzieć taką trochę przyciszoną grą ze względów właśnie tutaj technicznych. Mamy tutaj Nerchio, który gra w ENWL, czyli European Nation Wars League, przeciwko swojemu przeciwnikowi terańskiemu Purple, który gra oczywiście tutaj jako fioletowy właśnie Terran. No i gramy przeciwko Węgrom. Graliśmy już tutaj przeciwko nim mecz towarzyski i tutaj już gramy, można powiedzieć tak jakby powiedzieć, ligówkę. Miało to miejsce kilka dni temu, no ale nie było replayów, teraz są. Ja nie mogłem nagrywać, teraz mogę, więc dlaczego by tutaj chociażby jednego z tych meczy wam nie pokazać? Mamy tutaj stan 1-0 dla Nerchio, który oczywiście znajduje się tutaj właśnie na samej górze mapy jako czerwony Zerg. Lost Temple dla Zerga. Zobaczymy, co będzie miało miejsce. Dla Zerga może być to dosyć interesująca mapa, ze względu na to, no, że jest tutaj dużo ciekawych rzeczy, które Terran może, tak kolokwialnie mówiąc, odwalić. Tymczasem Purple decyduje się na to, co widzieliśmy także w pierwszej grze na Metalopolis, czyli Supply Depot. Zapewne tutaj gdzieś może jakoś dostawi jakoś baraki. Wygląda to, że będzie to miało miejsce w tym miejscu, dokładnie tak. No i za chwilę zapewne tutaj będzie także Orbital Command. Zastanawiam się, czy także jak w poprzedniej grze zdecyduje się na zamienienie go w Planetary Fortress. Było to dosyć niekonwencjonalne, jednakże bardzo onieśmielało to Zerga, jeśli chodzi właśnie o dalsze ataki. Spawning Pool, w momencie, w którym Nerchio zobaczyłby ten drugi Orbital Command, zastanawiam się, czy nie mógłby chociażby na przykład wejść w Mutaliski, czy może tutaj starać się jakoś dropować swojego przeciwnika w mainie, te mainy są dosyć duże, czy może rzucić tutaj jakiegoś Nydusa lub coś takiego, żeby po prostu ominąć tego naturala, jeśli oczywiście ten Planetary Fortress będzie miał miejsce. No i Nerchio oczywiście Spawning Pool, za chwilę tutaj zbudowany także zostanie ekstraktor, jeszcze nie będzie miał przez chwilę gazu, żeby od razu wymyślić speed do lingów, no ale za chwilę zapewne rozpocznie wymyślanie tego bardzo ważnego upgrade'u. Purple tymczasem decyduje się na aż dwa SCV, chyba wygląda na to, że wie, gdzie znajduje się jego przeciwnik, co jest bardzo interesujące, ponieważ jeszcze go w ogóle nie odkrył. I to jest bardzo dziwne. Zastanawiam się, dlaczego Purple.
Upgrade complete.
To, szczerze mówiąc, wow, wygląda to jak map hack, wygląda to jak totalny map hack. No oczywiście nie uprzedzajmy faktów, ponieważ byłoby to niemiłe, jeśli okazałoby się, że gracz jest chociażby niewinny. W każdym razie mamy tutaj Purple, który decyduje się na podwójny bunkier, bardzo, bardzo fajnie. No i zastanawiam się właśnie, na co teraz się zdecyduje. Nerchio oczywiście w tym momencie wie, że jego przeciwnik właśnie go zabunkrował. No i szczerze powiedziawszy, czy buduje? Roach Warren, myślałem, że będzie to Baneling Nest. No i w tym momencie tak Patrząc na mapę, no to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie to tutaj wygląda. Myślę, że Purple tak trochę w ciemno strzelił, ponieważ po pierwsze, jeśli spojrzymy tutaj, widział, że tutaj nie ma jego przeciwnika, no to może założył, że także nie ma go tutaj, no i troszeczkę w ciemno strzelił tymi bunkrami. Wygląda na to, że to ryzyko się opłaciło, ponieważ w tym momencie ma swojego przeciwnika skontejnowanego, no więc taki ślepy strzał Purple naprawdę, naprawdę mu się opłacił. W tym momencie oczywiście Purple także decyduje się na założenie swojego command centra właśnie w naturalu. No i Nerchio, duża ilość produkowanych w tym momencie roachy. Mamy 7 roachy aż, które są produkowane 7 roach. W tym momencie traci kolejne zerglingi, więc troszeczkę, troszeczkę duże problemy w tym momencie. Za chwilę te roache zostaną wybudowane, no i zobaczymy w tym momencie, to Purple może być także w dużych kłopotach, jeśli nie będzie w stanie zniszczyć, jeśli nie będzie w stanie naprawiać tych bunkrów, no i musi uważać tutaj, jeden z tych SCV-ów został zniszczony, mamy tutaj jednego SCV-a jedynie, no i ten bunkier zostanie zniszczony bardzo, bardzo szybko, co jest interesujące, Nerchio nie strzela w ten bunkier, w który powinien, mamy tutaj trzy mariny, które zostaną zniszczone dzięki temu niesamowitemu mikro, bardzo, ale to bardzo szybko. Purple tymczasem zostawił sobie tutaj jednego SCV, jego Command Center jest już prawie skończony, mamy tutaj także bunkier, więc gra Purple bardzo, bardzo standardowo, oprócz, tak jak w pierwszej grze, oprócz tego właśnie, że postawił tutaj ten podwójny bunkier. Tymczasem znowu Planetary Fortress, więc naprawdę, tak jak mówiłem, ten Planetary Fortress to jest taka, można powiedzieć, integralna część planu Purple, który w tym momencie chciałby tutaj tym Planetary Fortress bronić się w swoim naturalu. Oczywiście za chwilę do tego wrócimy, ale w tym momencie ma tutaj miejsce agresja, no i zobaczymy, czy ten Supply Depot zostanie zniszczony. Kolejne SCV, świetny pomysł, żeby tutaj atakować te SCV, ponieważ no, mariny nie zadają jeszcze zbyt dużych obrażeń, jeśli zauważycie tym roachom. No i spójrzcie, kolejne SCV zostały zniszczone, w tym SCV zostało w tym momencie jedynie 14! Niesamowicie, niesamowicie w tym momencie Purple jest do tyłu. Nie dość, że posiada tylko jeden Orbital Command, to jeszcze do tego o wiele mniej dronów od swojego przeciwnika, to dwa, trzy, po prostu, no właśnie tak jak mówiłem, nie ma tego drugiego, jeszcze tutaj te SCV stoją bardzo, bardzo źle, bardzo źle. No i do tego jeszcze Nerchio zaekspował. Bardzo, ale to bardzo fajnie i mamy już prawie wymorfowanego Laira, co jest także mocnym argumentem tutaj. Co jest budowane, jest Engineering Bay, mamy tutaj drugi Engineering Bay, fabryka w tym momencie także jest już wyprodukowana prawie w połowie, no i zobaczymy tutaj, +1 jest wymyślane, mamy speed do lingów, mamy tutaj dużą ilość dronów, która także jest produkowana i świetny, świetny tutaj pomysł, ponieważ Purple jest tutaj w bazie, nie posiada kontroli nad mapą, co jest bardzo, bardzo ważne. Troszeczkę ten Planetary Fortress powoduje, że ta kontrola nad mapą zanika tutaj Terranowi. No i to, co mi się nie podoba, przelecenie tutaj tymi barakami. Nie wiem za bardzo dlaczego tu, skoro te baraki tutaj były, no to dlaczego nie miałyby tutaj pozostać, ponieważ bardzo fajnie wkomponowują się tutaj w ten model obrony Terrana.
Nerchio tymczasem buduje Nydus Network. To jest, gdzie znajduje się ten budynek? Znajduje się on dokładnie tutaj. Może skan nie zdoła wyłapać tego budynku. Za chwilę to zobaczymy. 14 zerglingów w tym momencie. Mamy tutaj +1 armor, +1 weapons oraz Stimpack. Naprawdę świetna, ogromna ilość upgrade'ów w tym momencie dla Terrana. Terran musi jednakże pamiętać, że znajduje się tutaj do tyłu i znajduje się do tyłu ogromnie. 54 kontra 31, 5 marinów 1 kontra 12 zerglingów, 5, 14 zerglingów, 5 roachy. To jest naprawdę bardzo, bardzo duża siła. Mamy już tutaj Overseera, który rozpocznie latanie po mapie i denerwowanie Terrana. No i naprawdę zła sytuacja w tym momencie. Mamy Wikinga, jeden jedynie Wiking. Szczerze mówiąc, no według mnie Purple troszeczkę za bardzo tutaj jest zbyt dużo upgrade'ów. Mamy tutaj High Sec Auto Tracking, czyli +1 zasięgu dla Planetary Fortress i dla wieżyczek. Według mnie za dużo upgrade'ów, za mało siły, takiej po prostu czystej siły i w tym momencie ten Nydus jest tutaj widoczny, ale Purple w ogóle nie zdaje sobie sprawy z tego, co się tutaj dzieje. O mój Boże! W tym momencie Nydus wypada, wyładowuje wszystko, co znajduje się tutaj w jego wnętrznościach, no i to jest o wiele za późno. Jeszcze do tego tutaj Purple bardzo zdenerwowany atakuje swoje własne baraki, no i zobaczymy, czy te mariny będą w stanie zrobić cokolwiek. Wygląda na to, że nie, baraki w tym momencie odlatują. Bardzo zła sytuacja dla Purple. Jeszcze tutaj w tym Nydusie znajdują się inne jednostki. High-Sec Auto Tracking czy zostanie zakończony? Wygląda na to, że tak, że oba te upgrade'y zostaną tutaj wymyślone. No i w tym momencie, wow, no to jest po prostu to, co się tutaj dzieje, to jest po prostu niesamowite. Terran odlatuje wszystkimi swoimi budynkami, odleciał także Command Centrem, +1 zostanie skończony, +1 tutaj zostanie skończony, więc to jest plus dla Terrana, <coughs> który w tym momencie traci swoją główną bazę, to jest niesamowite. Planetary Fortress zasięg 7 już, o 3 większy od Roachy. No i mamy tutaj cały czas tego Nydusa z dużą ilością jednostek, szczerze powiedziawszy. Co będzie robił Zerg w tym momencie? Zerg oczywiście ekspuje. Bardzo dobry pomysł. Nerchio wie, że jego przeciwnik posiada jedną bazę, posiada ogromną ilość dronów, 32 kontra jedynie 22 SCV-y. Bardzo, bardzo dobry pomysł w tym momencie. Czy ten Overlord zostanie zniszczony? Wygląda na to, że dokładnie tak w tym momencie zostanie zniszczony, ale 76 kontra 84 kontra 30. Niesamowita przewaga Zerga. Problem oczywiście polega na tym, że Zerg nie jest w stanie w tym momencie zaatakować swojego przeciwnika za bardzo, ze względu właśnie na ten Planetary Fortress. Dwa kolejne baraki są budowane. No i zobaczymy, co będzie tutaj budowane. O, świetny pomysł, żeby tutaj tą fabrykę atakować. Spójrzcie, jak opóźnił znowu przez kolejne kilkanaście sekund swojego terańskiego przeciwnika. Nerchio, jego kolejna wylęgarnia jest już gotowa. Łapie także gaz, więc czyżby Mutaliski może będzie miało to miejsce. Jeśli spojrzymy na przychód 740 kontra 1000, ma tutaj przewagę Zerg. Ma tutaj bardzo, ale to bardzo dużą przewagę. O, jeszcze atakuje tutaj te dwa baraki, zostały anulowane. Kolejne tutaj opóźnienie dla Terrana, który buduje w tym momencie tylko dwa baraki. No i znowu tutaj atakowany jest Supply Depot. O, jeszcze tutaj spójrzcie, jak ogromny zasięg posiada ten Planetary Fortress, który atakuje. Naprawdę tutaj jest ten zasięg 7. Niesamowity, niesamowity. Dwa roache zostały zniszczone.
Nie sądzę, żeby tutaj Nerchio zbytnio płakał nad tą stratą, ponieważ posiada dużą po prostu ilość jednostek. Spojrzymy na... Buduje tutaj kolejne zerglingi, buduje tutaj kolejne jednotki. No i widzimy tutaj tak, że Terran przeleciał sobie na wysepkę i dopiero teraz te dwa muły zostały rzucone. To jest jedyny Orbital Command, przypominam, który należy do Terrana. O, niesamowita tutaj te Contamination, Contaminate. W momencie, w którym Terran posiada tak małą ilość jednostek produkcyjnych, to ten 30-sekundowy Contaminate to jest po prostu bardzo, bardzo, bardzo zła sytuacja dla Terrana. Czy on ma 30 sekund? Dokładnie tak, 30 sekund. Spójrzcie, jak ogromna ilość czasu tutaj nie produkował ani jednej jednostki. Dopiero teraz tutaj jakieś Heliony zostały wyprodukowane, jeszcze tutaj medivakami stara się latać. Zobaczymy, czy będzie chyba miał drop na tą wyspę, ponieważ Ventral Sac zostało już zakończone. Nerchio także posiada tutaj jedną ekspansję więcej. Niesamowita przewaga w tym momencie Nerchio. Z 51 kontra 114. To jest po prostu nie do opisania. No, Stimpack jest już prawie skończony, ale spójrzcie, cały czas Roache i Zerglingi, cały czas Roache i Zerglingi. Pomimo tego, że Zerglingi nie są zbyt dobre na Planetary Fortress, no i oczywiście tutaj Roache będą niezbyt dobre na Marudery. No i oczywiście Mariny ze Stimpackiem +1 i +1. No i zapewne zaraz będzie tutaj także wymyślał dokładnie tak Combat Shield. To po prostu Nerchio nie musi się tym przejmować, bo on po prostu będzie miał więcej. To jest po prostu brązowa liga w największej, w najlepszej postaci. Nieważne jest, jaki masz build order. Jeśli masz więcej, to po prostu wygrałeś. Jeśli chodzi mi tutaj o wiele więcej, ponieważ to jest właśnie to, co posiada tutaj Zerg, to jest 61 kontra 140, to mógłby nawet atakować, no nie wiem, szczerze mówiąc, samymi Zerglingami zapewne by wygrał. No i mamy tutaj dropa, mamy tutaj także atakującego Wikinga, który zniszczy kilka tutaj na pewno tych overlordów. Jeden z tych overlordów został już tutaj prawie zniszczony, stara się jeszcze tutaj Purple ratować ogromną ilością tutaj tych dwóch medivaków. Zobaczymy, czy tutaj postara się zniszczyć cokolwiek. No i spójrzcie, kolejny problem dla Terrana, jedynie 800 kontra 1800, stara się jeszcze tutaj bronić, ale te jednostki zrzucane tutaj po kolei, no zostały tutaj zniszczone w dużej ilości. Zobaczymy, może jednak będzie w stanie się obronić, jedynie 4 mariny, jedynie 3 mariny w tym momencie tutaj, o mój Boże, nie, przepraszam bardzo, jeśli jest ich tutaj 5, kolejne z nich giną. Gdzie są jeszcze tutaj 4? Nie widzę tutaj, au, 3 z nich stoją tutaj, za chwilę te baraki zostaną tutaj zniszczone. Świetny pomysł oczywiście, żeby te 3 baraki tutaj wyprodukować, no ale naprawdę zła sytuacja w tym momencie dla Terrana. Spójrzcie, znowu tutaj nic nie wydobywa. Czy Zerg będzie starał się atakować maina? Wygląda na to, że tak, wygląda na to, że main za chwilę zostanie tutaj zaatakowany. Znowu tutaj Terran jest do tyłu, jest tak do tyłu, że ja w zasadzie nie wiem, co by mógł tutaj zrobić. 1800 kontra 800, są budowane czołgi, czy jest wymyślany Siege Mode, nawet nie posiada gazu na Siege Mode, a grając w zasadzie cały czas z jednej bazy, po prostu nie jest w stanie budować tak dużej ilości jednostek, jakby chciał. Nerchio tymczasem kolejna ekspansja jest już tutaj budowana, mamy mutale, które za chwilę zostaną wyrzucone na pole bitwy. Nerchio, bardzo duża ilość minerałów, które cały czas wydobywa, 68 dronów kontra jedynie 30 SCV.
Czy jest wymyślany Siege Mode? Wygląda na to, że nie. 61 kontra. Mamy tutaj mały supply block. Czy będzie miał miejsce kolejny drop? Wygląda na to, że tak, ogromna ilość zerglingów i roachy w tym momencie wpada tutaj znowu do bazy Zerga, który stara się jeszcze tutaj zniszczyć tego Overlorda, ale tam były jedynie dwa zerglingi i w tym momencie Purple jest zmuszony podnieść swój command center, swój orbital command, jedyny orbital command, który posiadał. No i o, spójrzcie, jeszcze tutaj kolejkuje swoje mariny. Bardzo zła sytuacja w tym momencie. O, jeszcze tutaj ta ogromna ilość mutalisków. To może być GG, 12-13 mutalisków kontra te mariny. Chociaż chwila, moment, te mariny nawet nie rzuciły Stimpaka, wygląda na to. Czy tutaj te mutale będą w stanie je zniszczyć? Mógłby nawet atakować tutaj. Wygląda na to, że kolejna ogromna ilość mutali w tym momencie atakuje. Czy będzie w stanie zbudować jakąkolwiek wieżyczkę, nawet Engineering Bay dopiero teraz w tym momencie jest zbudowany. Nif Team Purple, NF Team Purple po prostu nie posiada ilości minerałów, żeby robić tutaj cokolwiek, nawet Magic Boxem tutaj Nerchio zaatakował w tym momencie, atakuje tutaj ogromna ilość, wow, jeszcze tutaj ten oczywiście Planetary Fortress atakuje, czy będzie starał się dokładnie w tym momencie stara się tutaj atakować ten Planetary Fortress, czy będzie reperował, dokładnie tak, ale po prostu nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ po pierwsze Purple w zasadzie nie wydobywał już żadnych minerałów, po drugie Planetary Fortress nie atakuje mutalisków, a tych mutalisków to jest właśnie większość sił, które w tym momencie posiada tutaj Nerchio, jest już prawie wymaksowany i to chyba będzie GG. Purple po prostu nie posiada nic, co byłby w stanie zrobić, czym byłby w stanie się bronić w tym momencie GG. No wow, bardzo jednostronne te gry Nerchio, można by powiedzieć. Nerchio naprawdę tutaj swojego przeciwnika zdeklasował, można nawet powiedzieć. Ogromna, ogromna, ogromna agresja Zerga, no to, który po prostu, tak jak mówiłem, przemakrował swojego przeciwnika, a więc 2-0, punkt dla Polski w tym meczu. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, szkoda, że dzisiaj tak krótko, chciałbym tutaj nagrać więcej, niestety nie mogę. Mam nadzieję, że jutro będzie troszeczkę tego więcej. Dzięki Wam bardzo wszystkim za oglądanie, do zobaczenia w następnej grze.